O, teraz właśnie przekazuję sterowanie. Czasownik pić. I proszę, temat, osnowa, jaka jest?
Так. Зараз, ми про який часовник?
Pić.
Pić. А тоді основа є pi.
Pi, no jak 3 i 14, tak? Pi.
Мгм.
No i rodzaj męski. Ja.
Ja piłem.
Mhm, proszę napisz. O, świetnie.
Зараз. А як? А як?
Prawy alt.
Правий alt.
Mhm.
Так. Ja piłem. А ти piłeś.
Piłeś, dobrze.
Так.
Mhm.
І он pił.
Mhm. Bardzo dobrze.
Неймовірно. Так.
Lecimy do rodzaju żeńskiego. Ja.
Так. Ja piłam.
Mhm, piłam, dobrze.
А, так, ти piłaś.
Tylko miękko, piłaś.
Piłaś.
Mhm.
I ona piła.
Piła, świetnie, piła. Mleczko tam czy soczek.
Mhm. U.
Ono, ono. Po prawej stronie widzisz ono, tam gdzie dziecko, rodzaj nijaki, ono.
Tak, ono piły.
Pi, pi.
Piło.
Piło, dobrze, tak, dziecko piło.
Int, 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 piło.
Mhm. Rodzaj męskoosobowy, tak?
Ага, а rodzaj męski. Так, rodzaj męski osobowy, то ми про множину.
Tak.
Поїхали. А ми piliśmy.
Piliśmy, tak. Mhm.
My piliśmy.
Świetnie, piliśmy, tak.
П'ять. Ви piliście.
Piliście, tak.
Piliś. Там чи тверда чи ні?
Nie, nie, tam C i E. I L, L miękka, bez tej czapeczki.
А, так.
Mhm.
А, pili. І, ні, будь ласка, пиши.
No.
Ще.
Świetnie, tak. I oni?
Oni pili. Pili.
Pili. Mhm.
Ага. А зараз будуть якраз L з шапочками.
Tak, z czapeczką i w połączeniu z y. My?
My piliśmy.
My piłyśmy, tak.
Так.
Piłyśmy.
Piliśmy.
Tak.
А ви piliście.
Mhm.
Так, pi. Ли. Ш. Че.
Mhm. I one?
І one piły.
I one piły, no bardzo dobrze.
Mhm.
Świetnie. No jak ci się spodobało? Dobrze poszło?
Так, нормально.
Mhm. Tak, zaraz ja chyba zabiorę sterowanie, sekundę. Zabrałam, nie? Tak? Tak, zabrałam. Wracamy do normalnego wyglądu. Tak, może jeszcze wiesz co? Zrobimy coś ustnie. No dawaj weźmiemy jechać. Ten czasownik jest nietypowy. Ja przypominam ci nietypowy, to znaczy to, co było w czasie teraźniejszym. Ja jadę, ty jedziesz, pamiętasz? W czasie teraźniejszym miałyśmy z tobą sporo, sporo kłopotów z tym czasownikiem. A tutaj, jak wygląda temat tego czasownika? Jak wygląda?
A tema wygląda jecha.
Jecha, bardzo dobrze. To znaczy zapamiętałeś, że zawsze my po prostu odrzucamy ci jecha. No i dawaj, ja nazywam dowolne osoby, dowolne, to znaczy niezadowolone, a jakiekolwiek. A ty nazywasz mi poprawną formę. Znaczy czasownik jechać. My, forma męskoosobowa, my.
My jechamy.
To czas, nie, nie, nie. Czas przeszły.
Jechaliśmy.
Jechaliśmy, tak? Ja rodzaj żeński, ja rodzaj żeński.
Ja rodzaj żeński, ja jechałam.
Jechałam, tak, jechałam.
Jechałam.
Ty rodzaj męski.
А, й ти jechałeś. Jechałeś.
Jechałeś, jechałeś, Jechałeś.
Jechałeś. Aha.
Ona,
A ona jechała.
Dwie siostry,
A dwie siostry jechały.
Mhm. Uczniowie piątej klasy.
Jechali.
Mhm, tak. A wy,
A, jechaliście.
Tak, ale może być i Tak, to zależy, wy to kto, tak?
Jechaliście.
Czy jest tam mężczyzna, czy nie ma. A zapytaj, a ty jechała do domu?
A ти їхала ж думай, ні, ні.
Do?
Додому так і буде?
Tak, tylko bez ty. Czy jechałaś do domu?
Чи jechałaś додому?
Ty nie jest potrzebne, bo końcówka, tak? Jechałaś. I tak, natomiast Czy, a na początku czy, tak.
На початку чи, так?
Jeśli to język no, potoczny, tak, mowa potoczna, to możemy bez czy, ale poprawniej, literacko, tak, to czy. Czy jechałaś do domu? Nie, ja nie jechała do domu, ja nie jechała.
А, nie, jechałam. Nie, Nie jechałam.
Mhm, tak, dobrze. Nie jechałam do domu, tak, świetnie.
Jechałam.
No dobrze to poszło. Jeszcze weźmiemy ustnie czasownik pisać. Pamiętasz, co my miałyśmy z tobą w czasie przeszłym, o, teraźniejszym, sorry. Pisać to ja, teraz, co ja teraz robię? Ja Piszę, tak?
Piszę.
Tam ty piszesz i tak dalej. A jak to jest z czasem przeszłym? Jaki jest temat u nas? Pomóż mi, jaki jest temat?
Temat є піса.
Pisa, bardzo śmieszny, ale tak jest. Znaczy, my Tak.
А у мене питання: у всіх часовників тема ну, коротше, чи усіх?
Temat minus No tam є parę wyników, ale my ich weźmiemy okremo.
Абсолютно усі. То Пара винятків, а усі інші дієслова просто ми че забираємо, то буде основа.
Так.
О, чудово.
No tak, coś przyjemnego, tak. Znaczy pisa, mamy tutaj pisetę, tak?
Мгм.
<laughs> I możemy zacząć. A my, forma męsko-osobowa, my.
А, ми, так, ми pisaliśmy.
Pisaliśmy, tak.
Pisaliśmy.
A czy він писав?
А, чи pisał?
Mhm. No to tak, czy pisał? Ale tutaj można on, czy on pisał, bo może być i pan, tak? Mhm, czy on pisał? Nie, це я до тебе писала.
Nie, nie, to ja pisałam.
Do ciebie, tak.
Do ciebie. Mhm.
Tak, to ja pisałam do ciebie. Dobrze, widzę, że z tym nie ma absolutnie żadnych problemów, tak? I my pójdziemy z tobą do ćwiczenia drugiego. Co robimy? Jakie jest zadanie?
A, proszę przeczytać dialog i zaznaczyć, czy podane obok informacje są prawdziwe, czy fałszywe. Nie, fałszywe.
Fałszywe, tak. To znaczy prawda czy fałsz? True or false, tak? Jak w języku angielskim. Mhm. Czytamy. Jak robimy z tobą? Czytamy. Nazywasz mi te słowa, których nie rozumiesz. Ja nie tłumaczę. Najpierw my zrobimy zadanie, a potem ja ci te słowa przetłumaczę.
Okej,
Ona zacznie się takie show intuicja, dobrze?
Tak, dobrze.
Tylko nazywaj, przeczytałeś zdanie i mów, typu nie rozumiem tego, tego, tamtego, dobrze?
Okej. O, Ewa czy Ewa?
Ewa, Ewa. Mhm.
Ewa, o, Ewa. Kopę lat, co u ciebie słychać?
Kopę lat. O, Ewa, kopę lat.
Kopę, no, kopę зрозуміло. Ну, то ніби, ну, воно зрозуміло, але мені здається, що як інтуїція, типу, скільки років, скільки не бачились. Ну,
No właśnie, tak i jest, bo to idiom, frazjologizm, tak i jest. Kopę lat to znaczy, o Boże, jak długo ja cię nie widziałam. Świetnie, rozumiesz.
Cześć, Piotrek. Przepraszam, że długo się nie odzywałem, ale byłam
Odcięta, odcięta.
Odcięta od internetu. Tak, że długo się nie odwiedziałam, ale byłam, ой, ну, ніби тлумачення, що вибачай, що довго не відповідала, тому що була, ну, типу, відрізана від інтернету, щось таке.
A kto odpowiedziałeś була, a kto?
Ева?
Ach, ale ona, jak tutaj jest, która osoba?
Так, але byłam.
Byłam, to kto?
Ну, то жіноча перша.
No, osoba. No nazwij zaimek.
Перша.
Proszę nazwać zaimek. Ty, on, Ja.
Ja.
Kiedy tłumaczysz, to mów ja, bo w języku ukraińskim nie zrozumiało.
А, окей.
Mhm. Przepraszam, że długo się nie odzywałam, to znaczy ja. Tak? Jeszcze raz przetłumacz, jak to rozumiesz.
Ну, вибачай, що довго не відповідала, я була відрізана від
O, да, що я довго не відповідала, я була відрізана. O, tak, jest, tak. Nie zapominaj, bo w języku ukraińskim powinno być ja, tak.
Мгм. Мгм. <laughs> Mieliśmy przeprowadzkę, a potem cały miesiąc robiliśmy remont i było z tym dużo roboty. Ну, щось вони мали, przeprowadzki, а потім цілий місяць робили ремонт і було багато роботи.
Mhm, tylko przeprowadzkę, tak, tam z przeprowadzkę. Tak, ja podkreśliłam to słowo, widzisz, to omówimy znaczego później, tak.
Przeprowadzkę. Ага, a co ty robiłeś przez ten czas? W pierwszej połowie miesiąca pracowałem, a potem byłem przez 2 tygodnie na urlopie. Urlopie.
Urlopie, urlopie, tak.
Urlopie. Pojechaliśmy z kolegami w <laughs> Bieszczady.
Mhm.
Było Było świetnie.
Było, tak.
Nocowaliśmy pod namiotem. Nocowaliśmy pod namiotem.
Rozumiesz, czy muszę coś podkreślić, nocowaliśmy?
Ну, ні, розумію, розумію. Ночували під наметом, палатка там все таке. Więc dużo nas to nie kosztowało. Так, поїхали, перекладемо. Так. Спочатку працював, я спочатку працював, а потім десь був 2 тижні в урлопі. Ну, нібито якась поїздка, щось таке, типу, вилазка. А може ні. Окей. А ми поїхали з колегами в Bieszczady, було чудово, ми ночували під наметом, і це не коштувало нам дорого.
Mhm.
А codziennie chodziliśmy, Tak, chodziliśmy po górach, bo pogoda była super, tylko pod koniec trochę,
Chodziliśmy. Tak, nie czytamy tak wyraźnie, trochę, tak.
Trochę padało. Byłeś już w Bieszczadach? Так, щодень ми ходили по горах, погода була добра, але під кінець вона ніби трохи споганилась.
No, a trochę padało, co to znaczy? Co może padać?
Може, похолодало, типу, знизилась температура.
Nie, niestety nie.
Тоді, може, сніг.
No to bliżej. Tylko może nie chodzi o śnieg.
Ну, може, то осадки якісь були.
No tak, coś takiego, tak. Mhm.
А осадки, мені здається, нема такого слова, ну, не важливо.
Ale ja rozumiem, o co chodzi, tak.
Так, добре. Так, Опади, так.
Opady, tak, różne opady. Mhm.
Так, ale dawno, jeszcze na studiach, byliśmy tam z koleżankami, a byłam za Zachwycona. Byłam zachwycona, góry były piękne.
Piękne, tak, piękne.
Piękne, szkoda, że tak krótko, parę dni. Так, я була там, але давно ще коли вчилась, навчалась. Були там з подругами, колегами. Я була у захваті, гори були, ну, piękne, ну, мабуть, якісь епітети, типу, неймовірні.
Mhm, tak.
Не знаю, що воно точно означає. Але, на жаль, це було не тривало пару днів.
A pamiętasz, piękna kobieta, piękny krajobraz, tak?
Ну, ніби гарний.
Nie wyglądasz. No tak, a mówię, że nie pamiętasz. Miałyśmy to słowo, tak? Piękny.
Окей, так.
Tak, było, było. Ładny, piękny, synonimy, tak?
Угу. А я напевно,
Na pewno, na pewno, tak.
Я напевно chciałbym tam jeszcze wrócić.
Wrócić. Chciałbym tam wrócić.
Wrócić. Я, мабуть, хотів би ще повернутися.
Так.
А може, jesień, <laughs> є ще, є ще.
Jesie, jesie.
Może jesienią, a podobno wtedy Bieszczady są <laughs> najpiękniejsze.
Pomóc czy sama?
Що?
Pomóc ci, czy sama jeszcze raz spróbujesz?
Najpiękniejsze.
Najpiękniejszy.
Najpiękniejsze. Najpiękniejsze. Znajomi byli i my mówili.
Mi, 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 mi.
I mi to, окей, не знаю, що таке. І mi mówili.
Mi, ja, a to mi.
У мене, типу, окей.
No tak. Fuh.
Бо ось останнє я не знаю, як його перекласти. Типу, я ще хотів повернутися, а може, типу, чи восени, чи весною.
A tam nie ma wiosny, tam jest może jesienią.
Ну, може, ще станеться, що є ще, ти там будеш десь.
Podobno wtedy Bieszczady są najpiękniejsze. Znajomi byli i mi mówili.
Так, найпікніші, це, типу, найгарніші. Зрозуміло, знайомі були і ми mówili. Ну, щось були знайомі і що сказали.
Mhm. Tak, a gdzie byli znajomi?
Ну, мабуть, у Bieszczady.
W Bieszczadach, tak, znajomi byli w Bieszczadach i mówili, że Bieszczady są najpiękniejsze kiedy?
Jesienią.
Jesienią, tak.
Jesienią. А що то jesień?
Dobrze.
Ну, якийсь сезон якийсь.
Pora roku, tak, jesień. Jaka to jest pora roku jesień?
Ну, чи осінь?
Mhm. No tak, pamiętasz dobrze. No i robimy prawdę czy fałsz. Przeczytajmy pierwsze. Ewa.
Ewa i Piotr dawno nie rozmawiali. Prawda?
Tak, a ja dałam ci sterowanie i sama krzyżyki będziesz stawiała, tak?
Окей.
Rysować umiesz tutaj, tak? Weźmiesz mój długopis, proszę. Weźmij moją ruczku i тепер ти можеш rysować, no, малювати там або правда, або неправда.
Я буду галочку чи крестик ставити.
No dobrze, tak.
Ewa była zajęta w zeszłym,
W zeszłym, zeszłym.
W zeszłym miesiącu. Ніби Єва була зайнята увесь місяць. Ну, типу так, нехай буде правда.
A tam, gdzie prawda, no możesz o tutaj, widzisz, o tutaj p, f, możesz tutaj zaznaczyć, tak typu, o tak. Tutaj.
А мені не дуже тачпадом.
A, okej, rób jak, dobrze, okej, jak jest.
Мгм.
Jak ci wygodniej, dobrze.
Окей, дякую. А Петр miał urlop, Miał urlop na początku miesiąca.
Miał, miał.
Ну, то потрібно.
Dawaj poszukamy.
Давай пошукаємо. Ей, а чому ти не хочеш працювати? Чому ти не хочеш шукатись? А чому він не шукає? Окей.
A tak, a co chcesz?
Я хотіла, але бачиш все так. В першій половині місяця працювала, а потім був на урлопі. Отже, то була друга половина. Отже, це неправда.
Mhm. Mhm, fałsz, tak.
Так, Петр поехал в Bieszczady сам. Falsch, он поехал с коллегами.
Noclegi w Bieszczadach nie były drogie. To prawda.
Mhm, tak, to prawda.
Przez cały pobyt w górach Piotr miał ładną pogodę.
Ładną pogodę.
Ładną pogodę. Це фальш. Наприкінці конець трохи Koniec trochę padało.
Tam koniec, pod koniec. Tak.
Ewa była już kiedyś w Bieszczadach. Ну, то ніби перекладається, що колись там Ева була, то нехай буде правда.
A w tekście jest coś takiego?
Так, але давно, я ще на студіях.
Tak, jeszcze na studiach, ale była, prawda, tak.
Так. Ewie nie podobało się w Bieszczadach, to фальш.
Fałsz, tak.
Byłam
Zach.
Zachwycona.
Mhm.
У захваті була. Paweł i Ewa pojedą razem w Bieszczady jesienią.
Jesienią, jesienią.
Jesienią to фальш.
Fałszywe.
Piotrek i Ewa pojedą.
No po pierwsze, a po drugie, my nie wiemy, czy razem pojadą. To ona powiedziała, może jesienią, może pojadę.
No tak.
No nie ma takiego, że...
Так, ну, типу, то не зазначили на 100%, що вони їдуть.
No tak, i masz rację, że to chyba nie Paweł. Dobrze, w porządku jest. A teraz następne zadanie. Sekundę, ja zmienię na tekst. My tutaj mamy czasownik być w tym tekście. Dużo było tego czasownika. Możesz uzupełnić tak, by powstał czas przeszły. Od po prawej stronie mamy tabelkę, tak? Mamy ty byłeś, tak? A ja, proszę utworzyć formę dla ja.
Так, зараз род займенське, поїхали. Я byłem.
Byłem. Proszę napisać. Ja, masz sterowanie, napisz byłem. Mhm.
Угу, так.
Tak.
Так. Род женський. Я byłam.
Rodzaj żeński, tak. Spacja, zrób kilka spacji, spacji. Probił.
Окей. Я. Боже, де воно? Byłam.
Mhm.
Боже, ти byłaś.
Byłaś, tak, ty byłaś.
Byłaś.
Mhm.
Ona była.
Ona była, tak. <clears throat> Rodzaj nijaki, tam spację też.
Mhm.
Mhm, dobrze. Jeszcze troszkę, tak. O, tutaj, tak.
One było.
Ono było, tak.
Tak, ono było.
Było, tak. Rodzaj męskoosobowy.
Rodzaj męskoosobowy, mnożyna. Oni byli.
Byli, tak. Nie męskoosobowy, my.
Tak. My byliśmy. Byliśmy.
Byliśmy, tak, byłyśmy.
Byliśmy.
My byłyśmy, tak.
My byliśmy.
I one?
One były.
One były, dobrze. Mhm. I wróćmy do tych słów, które dla nas są nowe, tak, i niezrozumiałe. Pierwsze to odcięte od internetu. Masz rację, to znaczy відрізана. Odciąć, це відрізати.
Okej.
Przeprowadzka to kiedy my z jednego miejsca musimy przeprowadzić się do innego.
Ну, переїхати.
Переїзд, переїзд, да. Bo w języku polskim przejechać można przez most, można przejechać, przez park, przez drogę. Ale jeśli ja zmieniam miejsce swojego zamieszkania, to to przeprowadzka.
Mhm, jasne, tak? I urlop. To z niemieckiego jest słowo takie Urlaub i urlop to відпустка. Mhm, tak, znaczy urlop, odcięta i przeprowadzka. No kopę lat, kopa to znaczy dużo, dużo, tak, kopa. No, багато років, да, скільки років, да, не бачилися. Jeszcze masz jakieś pytania? A jesień to осінь, да, jesień.
Мгм. Ну, ніби, ну, ні, з нами були, ну, ні, нема питань.
Normalnie z tym tekstem. Zaraz podeślę ci zrzut z tym czasownikiem być. Ja zrobię screen, przyślę na nasz tobою Telegram i tam ty będziesz це вивчати, да? Ну, повторювати. Так, а ми з тобою pójdziemy zaraz, zaraz, zaraz. No może, wiesz co, zrobimy coś takiego ciekawszego. Nie, to zmiany, alternacje. Z tym być. Okej, weźmiemy sygnały czasu przeszłego. Dawaj weźmiemy sygnały. Przeczytamy, jakie są. Wczoraj to?
Wczoraj to учора, а przedwczoraj to позавчора, а вже
W zeszłym.
В zeszłym tygodniu минулого тижня, в zeszłym roku минулого року, в zeszłym miesiącu минулого місяця, тиждень temu, тиждень тому, miesiąc temu, місяць тому, rok temu, рік тому.
Tydzień, tylko tydzień, tydzień.
Я як прочитала? А, тиждень, тиждень, тиждень.
Навпаки. Tydzień, tak. I jak my jeszcze łączymy to słowo temu, легко запам'ятати, ніби доставка z Temu. No to taki marketplace, nie ma znaczenia. To znaczy mamy dzień temu, następne tydzień temu, tak, rok temu. A jeśli dwa, trzy.
Dwa Роки temu, 2 lata temu,
2 lata, 2 lata, tak, trzy,
3 lata temu, 3 miesiące temu.
albo 3 miesiące temu, tak, albo cztery
4 tygodnie temu.
Tygodnie Temu. Якщо це не 2, 3, 4 і не закінчується на слово 2, 3, 4, то тоді у нас буде трошки інша форма. Наприклад, 7
7 miesięcy.
Miesięcy, miesięcy Temu, tak?
Miesięcy.
100
100 lat.
Temu, tak? 100 lat temu.
100 lat.
O takie są te sygnały czasu przeszłego, tak? Ja zadaję pytanie, proszę odpowiadać. Co ty robiłaś wczoraj? Cokolwiek możesz odpowiadać.
Wczoraj ja mała
Miałam, miałam, my ще не вивчали сьогодні слово, але довірся. Miałam,
Miałam spacerować.
Nie wtedy spacerowa. Забираємо miałam, po prostu co robiłam?
Ja spacerowała. Spacerowałam z koleżanką.
Spacerowałam z koleżanką, tak. Co robiłaś 2 miesiące temu?
2 miesiące temu ja nauczała się, Uczyłam się egzaminów.
Uczyłam się, tak? Czego? Uczyłam się egzaminów, tak? No, może do egzaminów, wiesz, raczej tak poprawnie.
Tak, egzaminów.
Uczyłam się do, Uczyłam się do egzaminów. Co robiłaś 10 lat temu?
10 lat temu ja grałam.
Grałam.
Grałam na turnamencie, turnierie, Na turnieju szachowym.
Na turnieju.
Szachowym.
Albo grałam w szachy, po prostu powiedz.
Grała, Grałam w szachy.
Grałam? Grałam w szachy, świetnie. Dam ci do